Siemanko, witajcie z tej strony mister Sory i witam was w trzecim odcinku z WolfTeama. Oczy... Nie. Oczywiście na początek muszą być ogłoszenia parafialne, bo bez ogłoszeń parafialnych by nie dałoby rady, by rady. Yy, tak, jakby chciał ze mną jakiś nagrać youtuber, niech napisze w komentarzu lub wiadomości prywatnej. Yy, wymagania to Skype, na pewno się yy, odezwę jak coś, jak napisze ktoś. Yy, tak, nie musimy grać w tą samą grę, możemy całkiem co innego nagrywać i tak dalej. Yy, drugą sprawą to jest, że nagrywam Bandicamem, więc jak coś będą dwa odcinki, yy, będzie jeden odcinek podzielony na dwie części. Dobra, wchodzimy do gry. Dołączamy do gry. Rozpoczniemy. I czytajcie opis, nie? Czytajcie opis, bo to jest ważne. Zostawcie łapkę w górę, komentarz na dole i suba. Dobra, popatrzymy, bo na razie nie chcę mi się tworzyć żadnych nowych pokoi ani nic, bo to by zajęło, wiecie. Tak, jak oglądaliście, mam teraz dwadzieścia pięć F P S-ów, nie? Kiepsko. A jak gdy nie gram, to mam po tysiąc, nie? <laughs> To jest <laughs> śmieszne. No ale życie. Niestety. Link do y, WolfTeama podam wam w opisie. Oczywiście. No. E, czekajcie, a mnie nie ma teraz, no nie ma. Już trochę tam jakiś level zdobyłem i tak dalej. E, trochę rangę podniosłem swoją. No nie kołek to zależy, zależy jaka runda i w ogóle, nie? No. Najniższa to jest taki pasek, o tu macie odznaki, to są rangi. Jakby levele. Mam dwa do góry, to już, no wiecie. O! O! Snajpa! Ale snajperka, na tym snajperka jest beznadziejna. Wolę już sobie to moją wziąć. Kończę. O nie, to to wezmę sobie. O, to jest lepsze. Ale ludu, masa. Nie wiadomo o co chodzi w ogóle. Nie ogarniam. Myślę, że zagramy sobie może jak zdążymy to po dwie rundy. Tak jak ostatnio. I tyle. Lol, co tu się dzieje? Nie ogarniam ludzie, na serio. Tu, no, coś mnie coś rzuciło. Bo tyle ludu gra. Fajnie, widać o co chodzi, wiadomo. No, zabił mnie już ktoś.
O, zabiłem kogoś. No ale przecież to jest tyle ludzi, że ja nie dam sam rady. Dobra, bierzemy to. Piękne staty, jak widzicie, w tamtym miałem no bardzo dobre. A tamten, w tamtym odcinku miałem tragiczne staty, ale wcześniej, przed odcinkiem, jak jeszcze jedną rundę pykniemy. Ja grałem, ja byłem w pierwszym rankingu, nie? No to jest, wiecie, śmieszne, nie? To jest tak na złość ten. No dobra, rozpoczniemy. Się napiję. Dobra. I tak, jak e, czytaliście, to będą filmiki może i z głosem, albo i bez nieraz. Znaczy może będą filmiki bez głosu nieraz, mojego komentarza. Napiszę, że pozdrowili YouTube. Poz pozdrówcie YouTube. No dobra. No mam w miarę fajny humor, <laughs> więc może mi trochę odwalać i tak dalej. I, i wszystkiego najlepszego z okazji Dzień Kobiet, bo nagrywam to w sobotę, ale nie wiem w niedzielę, czy mi się coś uda nagrać. Dlatego wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Wszystkim kobietom. No. O. Nie polecam tej gry dwa na dziesięć. Eee, śmieszne. Śmieszne, że aż wcale. Ojej, no wiedziałem, że mnie trafi snajperki. Czułem to. Ale dobra, lecimy dalej. Hmm. A co tu ja mam? Po co to, po co to grasz? Po co to grasz? Polski, polski, język polski, ciężka mowa. Kurczę no. No. Bym kupił app, to też bym tak oksiła, a to wiecie. Bez apa ciężko, ciężko. No jeny, znowu ten ty. Macie granata. Nażyjcie się. No pff, znowu mnie zabił, no jak to możliwe, ty? Skąd on wiedział, że akurat tam będę? Koks jakiś. Ciekawe, jakich tam mamy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć. O, czterdzieści sześć na dwadzieścia też to fajne staty ma. A ja mam biedne niestety. No zaraz mnie za... Zabiłem chociaż jednego, <laughs> jeden na pięć staty. Jaka bieda. E, I tak miałem w ogóle wam jeszcze powiedzieć. Nie, co będzie? No nie, no znowu ten... No jeny, co to ma być? Ja już tam nie idę. Yy, będzie tak, dokończymy tą serię. Yy, nie, kurczę, nie to miałem wziąć. Dokończymy tą serię.
Yy, Jenyś, no znowu ten typek. Dobra, zabiłem go. Co on tu ma? Przegraliśmy. Zakończę tą serię. Yy, będę, czekajcie, jak zobaczę tu, yy, że was nie okłamać. Symulator Prac Leśnych będzie odcinek, yy, seria Symulatora Prac Leśnych. Dołączymy do jeszcze jednej gry. Jakieś arenki. Czekajcie, zaraz wam opowiem jeszcze. Tylko dołączę jakieś areny. No kurczę, nie można, nie mogę coś dołączyć. Jeszcze raz spróbujemy. No co jest? No nie mogę dołączyć. No, no dobra. Snajperka, uuu, kiepsko. No dobra. Niebieska, no what the fuck. No i znowu, naprawdę. No to poszukamy jeszcze jednego tego pokoju, no już dobra. Rozpoczniemy. Się napiję. Jeszcze. Dobra. Tylko napiszę, że pozdrowili YouTube. Pozdrówcie YouTube. Yy, tak. Symulator prac leśnych. To raczej będzie jeden odcinek, bo tam jest głupie coś. Czego bardzo mi się to nie podoba. Kurczę. No, co mi się bardzo nie podoba. Yy, będzie seria może jednoodcinkowa. Nie. I później będzie seria z Elite Marines. Gry sieciowej. Yy, podobnej, no też strzelanka. I będę chciał wam pokazać swoją postać yy, z takiej gry pewnej. Nie będę wam mówił jakiej, bo to ma być taka niespodzianka. Ale... No. Lol. To było dziwne teraz. No, tędy szliśmy, to tędy pójdziemy. LOL. No tu, wsze... co? Kurczę. Co mnie stresuje, chłopak? No kur... No. Naprawdę, snajperzy tu. No ja snajperki nie mam. Znaczy mam, ale beznadziejne. Idziemy tu. Idziemy. Granata. Dobra, trafiłem.
Tam pójdziemy. Ojej. Widzę wszystko. Na, koksik. Zaraz mnie będzie strzelał od tyłu pewnie. A mówiłem, że trafi? Strzela zawsze będzie. Ofaj to, szmato. Ofaj, ofaj. Jasne. Kim ja w ogóle? Niebieskim jestem. Znowu staty kiepski. Tam widziałem. Kurczę. O, widzę, dobra. Ale mam zeza troszkę. No dobra, nieważne. Lecimy.